Już. Siemano, dzisiaj jest moja koleżanka ze szkoły. Julak.
Czemu Julak?
<laughs> Ja nie wiem. I dzisiaj je, je, jeździmy na nartach.
Ja jestem Julak. Idziemy na górkę.
Chodź.
Ej, bo mój... A tam na górkę!
Chodź, Jula.
Ale na górkę.
Jula.
No, poczekaj. No nie widzisz czegoś? Próbuję sobie to wziąć. A to jest głupie i mnie nie słucha.
O, Jula, Jula.
Już.
O.
Idziemy. Tu na górkę!
A! Ej, Jula, tylko widzowie mnie nie widzą.
Aha. To na swoim ekranie mnie nie widać? Tam nie ma.
Jula, nie wygłupiaj się.
Znów spadła.
Chodź, Jula, po na dole jest taka fajna górka.
Dobra, już lecę.
Jula. I patrzcie, jak sobie chodzę w jednym miejscu.
<laughs> Patrz, co u mnie się dzieje.
<laughs>
<laughs>
Płyniemy stąd, daleko stąd.
Nie.
Nie, utknęłyśmy.
Ja nie utknęłam, to ty utknęłaś.
Ty też!
Nie, bo ja jeżdżę.
Ja też jeżdżę! Czemu my to... E, dobra, chodź, musimy iść.
Ja nie ciebie chciałam.
O kurde!
Ej, sanki. Ej, bo mi to jest. O nie. Ej, czemu ja jeżdżę do tyłu?
Nie wiem.
Ej, bo ja jeżdżę do tyłu. Lecimy. <laughs> Pierwsza ty leć.
O kurde, zaraz wracamy.
Lecimy!
Yeah.
Ona się boi. On, tam się ona boi.
Dobra! Trzy! Wii!
Ej, bo ja tam byłam. Ej, bo ja już dawno wystartowałam.
Zaraz się ścigamy, Jula!
Ej, ja biorę kask.
Och, siema jakieś dziecko.
Ej, weź kask sobie, bo nie będziesz bezpieczna.
Jestem bezpieczna. Robię to pierwszy raz? Tak. Nie mam kasku?
Tak.
Nie mam. Do ważnych świat należy. Jula, chodź, robimy wyścigi.
A ja mam ładniejszy. Ale ja chcę mieć bluzę.
No ale nie możesz mieć bluzy.
Ja mam ładniejszy teraz.
Chodź. Chodź. Jula.
Pozostało pięć procent.
Content. Content.
Aha.
Ale czemu to się nie ładuje?
Czekajcie widzowie, musimy zrobić na chwilkę przerwę. Po przerwie.
I D. I D pod przerwę.
Jedziemy! Jula! Patrz, ja już się rozgrzewam.
No już, już.
Robimy wyścig.
Dobra, to to co?
Trzy, cztery.
Cztery. Bo ja nie pojechał. Już. Ej, bo ty będziesz pierwsza. Ty będziesz pierwsza.
Wii! Wygrałam!
To było oszustwo.
Jakie oszustwo. Ja idę na górę.
Oszustwo.
Czemu ty dalej tu stoisz?
Co?
Czemu tu dalej stoisz?
Nie. Przyjechałam.
Jula lewituje. Eee.
I idziemy coś zrobić zaraz coś innego.
Du, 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 du.
<laughs>
Widzimy się w następnym odcinku. Du, du, du. My jedziemy! Naura! Jula, chodź, jedziemy!
Dobra, ja jadę bez tego.
Nie musisz z tym, bo inaczej nie zadziała.
<laughs> Trzymam czy nie?
Trzy, cztery, ui!
Ale i weź, bo ja, bo mi to, to nie działa.
Jula, czekam aż zjedziesz.
Czekacie?
I się wywaliłam na dupę prawie.
<laughs>
O, już się wywaliłam, haha, ale śmieszne. <laughs> O, Jula. Dobra.
I się <laughs> wywaliłam.
Do następnego odcinka, bajo jajo!
Jo.